Dzięki, Jeff. Cześć wszystkim, z tej strony Junior i witam was w drugim odcinku z kooperacji w grze F1 2017. Dzisiaj jedziemy, żeby was nie zmieliło, Bahrajn, ale krótki. A dzisiaj ze mną Roba.
Bo.
Tak, klasycznie.
Junior moment.
Tak, ale zanim do tego, kwalifikacje dobrze nam mi poszły. Zająłem P3, ale ktoś mnie wezwał, zapomniałem dać escape'a, dostałem w DS-ku.
Tak.
I startuję z końca stawki.
Junior moment.
Oczywiście, tak jest, moi drodzy widzowie. Roba, powiedz coś, nie wiem, walnij śmiesznym żartem.
Bo, no pojedziemy, mam jakiś kawał o Żydzie, ale boję się, że go spalę. Jedźmy po prostu.
Na którym zjeżdżasz?
Zresztą chyba oficjalnie tak samo jak ostatnio, czyli na siódmym, ale pewnie będę przeciągał, bo tutaj na tym krótkim zużycie opon nie istnieje.
Czy to czekaj, w sumie, bo jak ty jesteś na... Czekaj, ja sobie w sumie zrobię to co ty, tylko że po prostu sobie przedłużę.
Ty nie ale ty startowałeś, no ty w top 10 byłeś, nie wiem, czy będziesz mógł. Możesz sobie opony zmienić?
Nie, mogę. Mogę.
A.
Mogę.
No w sumie dobra, w DSK to było. No dobra.
Nawet ja nie wiem, czy ten... Dobra, ja sobie zmienię. Dobra. Ja zapomniałem w ogóle w ostatnim filmie powiedzieć, żebyście wpadli na kanał do Roby. Tam oczywiście oznaczę go pod filmem. I tam możecie wbić i zasubować też. On też potrzebuje subów. Żyd.
No, może coś zacznę wrzucać.
Właśnie.
Jak będę miał trochę lepszy internet.
No właśnie, właśnie. Jakby jeszcze dało radę, to byś zbiórkę odpalił na Patronite, na <laughs> internet. <laughs>
Właśnie, no.
Dobra.
A potem bym robił drunk streamy.
Pewnie. Jak to Roba. Ups. Przepraszam. Ha, Roba. Czekaj, czekaj, czekaj. Czarny ekran mam.
Co? Jak to czarny ekran? Dobra, boty się tam zatrzymały, coś, dobra, coś u ciebie jest naprawdę nie tak. Bo boty, kurno.
Ej. Czy czemu boty niektóre wyruszyły coś szybciej? A.
No, nie, ja kurna ruszyłem z nim połową stawki szybciej, a stawka, no powiedzmy druga połowa stawki, to tak by start opóźniła w chuj.
Ej, nie, u mnie normalnie, przecież zobacz u mnie na materiale. Tylko że no, chyba musiałem przez to, że...
Chyba coś się tu spierdoliło.
Mhm.
Ty, 14 okrążeń.
Jeszcze sobie. No. To będzie jakieś 15 minut jazdy.
Co to? No to akurat w sumie dobrze, Roba, zrobiliśmy, że jedziemy drugi wyścig od razu.
Licząc pita. Ja. Jak, nie wiem, zrobimy drugi sezon tego.
Oj, ludzie będą...
Chyba jak już będą krótkie tory, to jedziemy je na 50%.
Oj. No tak, tylko że nie... Nie no, chyba będzie można w trakcie sezonu sobie...
Co?
Chyba trakcie sezonu chyba będzie można ustawić sobie.
Będzie, będzie. Będzie można.
No to dobra. W ogóle zapomnieliśmy wspomnieć o tym, że nagrywamy ten sam już ten wyścig.
Ten sam dzień.
No tak, to znaczy nagrywaliśmy wcześniej normalny Bahrajn, teraz nagrywamy Bahrajn krótki. I w ogóle na jeden dohamowanie wyprzedziłem dwóch kierowców, Ericssona i Strolla. Czyli znowu robimy las.
Jeden ogór, drugi goat.
Tak, Ericsson Goat. Pamiętajmy, Ericsson ma więcej zwycięstw w Indy 500 niż Lance Stroll.
Dokładnie.
Jeszcze tam będzie mi się pchał Solar. W dupę jebany. Jak mi się uda...
Spróbuj szczęścia.
Ty, ktoś odpadł. Ty, ktoś, chyba ktoś
Mhm. Widzę, ktoś zjeżdża. Ktoś tam zjeżdża.
Nie widzę kto.
Na chwilę zapomniałem, że to jest krótki tor, już miałem prosto jechać.
Nie wiem, ktoś odpadł, ale nie widzę kto.
Ja też nie.
Ej, nie mam DRS-u, what the fuck.
Bo no przez to, że... Chociaż... A nie wiem w sumie.
Ale drugi wyścig i kolejna osoba odpada.
Mhm. Interesting.
Dobra, ja sobie obiorę inną linię, żeby mi to Stroll nie próbował wyprzedzić. U Roby oczywiście piszą. U mnie też piszą.
Tak.
4,3 sekundy tracę do ciebie, Roba. Czyli nieźle. Co tu się dzieje? Aha, dalej. Jak? Aha.
Co? Kto to był?
Ja muszę oddać. Aha, i jestem ostatni. Świetnie. Bottas to był.
Na żółtej flagi fladze pewnie wyprzedzałeś, dlatego.
Ale no, to Stroll mnie wyprzedzał na żółtych flagach.
A, no to klasyczna spierdolina gry.
To Stroll powinien kurwa zwolnić, a nie. Ja pierdolę. Roba, ty prowadzisz?
Tak.
O, w mordę. I można powiedzieć, że wszystko psu w dupę tak naprawdę teraz. A jakie masz opony?
Softy.
A, ja też.
Tak jak mówiłem, zużycie to jest śmieszne absolutnie.
Znaczy, ja tak nie odczuwam jakiegoś tego zużycia, choć widać to zużycie.
No właśnie o tym mówię, no nie czuć go wcale.
No, bo bolid Bottasa znikł.
A to Bottas był.
No mówię Bottas!
Kapie. Nie słyszałem, kurwa. Zaraz, zaraz już podnosi ton.
Uuu.
Syndrom oblężonej twierdzy. No, o tym mówię.
Uuu, kurwa.
Blablabla.
<laughs> Uuu.
Chuj.
Tak, to jest typowa dyskusja fanów Alpine.
Ale oni nie istnieją.
No, ale jakby istniali.
To jest francuska propaganda.
Jak na złość. O, ktoś zjechał. Vettel zjechał.
A,
Vettel zjechał.
Mhm. Tylko on. Okej. Podcinka pewnie. No to ja sobie nadcinkę zrobię. Albo tak jak wcześniej zjadę z 10 kółków, albo na przedostatnim.
Oho, żółta flaga. 25% mam dopiero. Palmer leży. What
Ale jedzie dalej, czyli tam wyspinował.
the fuck is Palmer doing? His spin.
Karma. Hiszpan?
Dobra, jestem 17.
No teraz wszyscy zjeżdżają, dobra.
No, tutaj też zjeżdżają. O.
Za wcześnie tym T1 skręcam.
P8.
Jeżdżam na tą tarkę. Boh.
Jakoś nie mogę do Strolla się zbliżyć. 1,5 sekundy, ale on ma super softy, ja mam softy.
Skill issue.
Co ty powiedziałeś?
No, Jeff.
Co ty powiedziałeś?
Skill issue.
Sam masz skill issue, ty masz brain damage. Roba,
No chyba ty.
Roba. You have damage.
Ale to ja prowadzę.
Roba. Roba, you have damage. Damage, you have Roba.
No.
O, Stroll zjechał.
You have damage.
Damage, you have you. Jest! Jestem drugi.
I English, please. English.
Ja ci dam English. Ej, Wehrlein był trzeci.
Yep.
W ogóle jadę na bogatym. A, może jak przerzucę się na super softy, to może coś to zmieni.
No, więc zapomniałem wyłączyć. No, w sumie zostawię sobie.
35% mam zużycia.
Ja też. No, w sumie na lewym przodzie to mam jakiś, no. Lewe opony to 40 około zużycia.
Na razie nie ma po co zjeżdżać. Ale w sumie gdyby nie ta cholerna żółta flaga spowodowana przez Bottasa, to nawet wyżej bym był. A tak tylko na tym straciłem czas niepotrzebnie. Bo Solar postanowił się pchać tam, gdzie nie trzeba.
Ja jedź tam po prostu. A i taka prośba do widzów, jeżeli ktoś to w ogóle będzie oglądał. Zarzucajcie tematy, o czym tam mamy popierdolić. No najlepiej o rzeczach, o których nie mamy pojęcia, więc się wypowiemy.
Polityka. Polityka.
Wykurwiaj mi z tym gównem. Mam tego po dziurki w dupie.
<laughs> Myślałem, że podziurki w nosie. Ale w sumie kobieta ma przecież dwa dziury, tak? Nos. Na dupie, czy...
Ja mam sitko. Co?
Roba.
Co? Co?
To.
Kto to powiedział? Ale kto to powiedział?
<laughs> Mam to nagrane.
Nie. To AI mówiło.
Nie mówiło. Robat.
To było AI, tylko to jest zmontowane.
Nie jest montowane. Ściemniasz.
Nie. Nie ściemniam, bo u mnie jest wystarczająco ciemno. Więc nie muszę ściemniać.
<laughs> Ja pierdolę, Roba. Ale ściąłem. O matko. Jak ja będę jeszcze w top 10, to będzie cud. Chyba nawet już, chyba już zjadę nawet.
Jak to ostatni nie będziesz, to będzie cud.
Znaczy nie wiem ostatni na normalnym Bahrajnie.
Bo tam odpadł któryś. Sainz chyba.
Ale wyprzedziłem Hulkenberga i Massę.
Ale <laughs> i tak dojechałeś ostatni.
Pysk.
Kys, nyka.
Roba! Ja to nagrywam!
Nyka powiedziałem. Ja też nagrywam.
No
Dlatego powiedziałem nyka.
mam nadzieję, że to YouTube zrozumie.
O, ktoś flaka widzę ma.
Ty, Vettel...
Jakiś McLaren albo... Ty, nie! To jest Vettel chyba.
Nie, to nie Vettel.
Nie, to jest Alonso, jeszcze gorzej.
11, 12. Dawaj, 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 dawaj. Ty, podhaczę, podhaczę.
Ez.
Ale niewiele. Ale mi ładnie wróciło na tor. No kurwa, pierdolona mać. Jeszcze Ericsson się z Massą biją.
Nie, to się tam nie wpychaj między nich. Nie wpychaj chuja między drzwi.
Ja ciebie i wszystko w pizdu.
Już pies nie chce wyjść. Karmel, zaraz wyjdziemy, dobra? Dajmy kilka minut. Połóż się, wyjdziemy zaraz, synek.
Rama ma syna.
Tak, wiem.
Owłosionego, ale syna.
Mhm.
Ale że kurwa, tak mnie wypuścili. Ty, ktoś stoi. Alonso, faktycznie.
No jedzie, to Alonso flaka ma. Niestety.
Szkoda gadać, ten wyścig to dramat, farsa.
No, a tam farsa.
Massa do jasnej cholery, gdzie ty mi się pchasz?
Masz za swoje. Już w ogóle skrzydło.
Już, już tam się uspokójcie, zjeżdżam. Zaraz, Karmelek, zaraz wyjdziemy. 2-3 minutki. Na zdrowie, Karmi.
No i super, P16.
Boh.
Bo postanowili mnie wypuścić w takim momencie. Nie ma szans, żebym w ogóle dogonił.
O kurwa mać.
Co się...
Dobra, to w sumie... No, karę stop and go dostałem. Tylko 5 sekund mi pewnie doliczą. No, no kurna, ja winę mogę stracić przez to.
Massa to nawet się nie...
Kurna, po winie chyba mam. No, nawet po podium może być. Kurwa. Jak w chuja zrobili.
Mam nadzieję, że Stroll dostał chociaż karę.
Karmi. Zaraz wyjdziemy. O, Hulk pewnie na podium będzie, jest tuż za mną.
Dobra, ostatnie okrążenie, świetnie. Gdzie niby? Ej, stary, czaisz to, że...
Co to?
Dostałem tylko raz warninga i dostałem 3 sekundy kary.
Aha. Nieźle. Ferda Kafela zrobił, ja pierdolę. Jaki goat.
No to no będę 17, no 18 będę, świetnie. Massa, spierdalaj. Się pchasz tam, gdzie kurwa pieprz rośnie. A chuj ci w dupę, Massa.
P17 jednak. Czyli ktoś jeszcze miał karę. Ktoś musiał mieć karę jeszcze oprócz mnie.
Co? Skąd kurwa się Hamilton tu wziął?
Czekaj, bo mi wczytuje.
Przecież jego nie było tam w ogóle.
Aha! A no to nieźle, <laughs> Hülkenberg P4, no to masz nieźle. A, Dyroba 13. Ty 10 sekund dostałeś.
10? A nie 12?
Nie. To po...
Czekaj, co? Jakie 10 sekund? Co? Co to za...
No? Dwa razy po 10...
Przecież to 5 sekund powinno być. Przecież to 5 sekund powinno być.
No dwa razy... Nie wiem, w ogóle ten wyścig jest do zapomnienia. W ogóle. Dramat. Jeszcze nie dość, że kwalifikacje kurwa się zjebały. No, Roba spada. A Haas spada na 7. miejsce.
Pierdolę. Skąd oni te 10 sekund wzięli?
Ja też nie wiem, ale to jest dramat po prostu, stary.
Dobra. Nawet to później tym się odkujemy.
Dobra, no to dziękujemy za obecność. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i na razie.